Witajcie serdecznie, Ireneusz Hałas.
Karolina Pawlik.
Pacjenci zgłaszają się do mnie, że łupie ich w krzyżu. I dzisiaj będziemy mówić o jakichś takich krzyżowych rzeczach, ale to chyba nie do końca będzie dotyczyć tego typu rzeczy, ale to będzie związane też z bólem, ze stanami zapalnymi i z tym, co dotyczy kondycji naszego organizmu.
Mhm.
Czyli?
Czyli o reakcjach krzyżowych i jest to termin zapożyczony z alergologii.
Okej.
No, także mów, powiedziałeś o, tak, <laughs> o krzyżach, łączy się tylko słowem, natomiast y, y, słusznie zauważyłeś, że y, warto wiedzieć, czym są reakcje krzyżowe, żeby pomóc sobie w różnych dolegliwościach bólowych, stawowych, mięśniowych.
Łączy się trochę. Ja się nie spotkałem, żeby ktoś na przykład mówił o reakcjach krzyżowych, chyba że robili jakieś testy na przykład na dzieciach, tak? I sprawdzali, jaka jest reakcja alergiczna, tak?
Mhm.
Czy wtedy powiedzmy wykonują testy skórne albo testy z krwi i wtedy jakieś wspomnienie o reakcjach krzyżowych było.
Mhm. Tak, powiem Ci, że ja na studiach również nie miałam rozszerzonego panelu alergologicznego, a widzę, że ta wiedza jest, powinna być jako podstawa w leczeniu różnych chorób dietą. Jeżeli ktoś chce się zajmować leczeniem dietą, to podstawę alergologii musi mieć w paluszku.
Mhm.
O co chodzi z tymi reakcjami krzyżowymi?
Ciekawe.
Wiecie, że nie tylko białka mięsa, nie tylko białka jajka, nie tylko białka ryb mają białka, ale węglowodany również mają białka. Mówiliśmy w poprzednich odcinkach o zbożach i ja tam mówiłam, że zboża również mają swoje białka w strukturze. Pszenica ma gliadynę, żyto sekalinę i tak dalej, i tak dalej. Pomidor ma swoje białka, czyli warzywa też mają swoje białka, ogórek ma swoje białka. Jakiekolwiek warzywo byś sobie wymienił węglowodanowe, znaczy warzywa są węglowodanowe, one w swojej strukturze wszyscy mają białka.
Mhm, mhm.
Białka charakterystyczne dla danej rodziny botanicznej.
Mhm.
I teraz dlaczego jest takie ważne, żeby mniej więcej wiedzieć, co to jest reakcja krzyżowa? Reakcja krzyżowa zachodzi wtedy, jest to taki proces, gdzie mamy, przykładowo jesteśmy obciążeni białkami jakiejś grupy produktów, przykładowo trawami, czyli białkami zbóż, i za chwilę zjemy jabłko. Jabłko ma w swojej strukturze białko bardzo podobne do struktury zbóż. Jak rozpoznaje taką konfigurację nasz organizm? Pomyśli sobie, że znowu wrzucił mi jabłko do układu pokarmowego. Czyli potraktuje to jako pół bochenka chleba.
Mhm.
Dlaczego?
Mm.
Dlatego, że pomiędzy białkami zachodzi w organizmie, może nie pomiędzy białkami, tylko w organizmie zachodzi reakcja krzyżowa, czyli organizm myli się i odczytuje to białko podobne jako białko nietolerantu alergenu.
Czyli nieprawidłowym byłoby dla nas na przykład, że spożywamy na przykład jabłko, tak, z jakimś pokarmem, który jest innym białkiem, tak? O tym mówimy, czy...
Nie do końca, nie do końca tak.
Bo czasami jest deser, tak? Powiedzmy.
A, to
Jem obiad, prawda, i zjem na przykład sobie szarlotkę z, z jabłkiem.
tak. To zależy, o co zapytasz, bo jeżeli, jeżeli mi powiesz o takiej konfiguracji, że mamy obiad, gdzie obiad sam w sobie już jest bardzo wysokokaloryczny i energetyczny i do tego jeszcze, a przecież organizm po obiedzie powinien się regenerować, odpoczywać, trawić yy, yy, i mieć spokój, yy, a my jeszcze mu dorzucamy deser, czyli podbijamy cukry, podbijamy insulinę, yy, wymuszamy nadmierną pracę wątroby, nerek, yy, żołądka, zakwaszamy organizm, yy, no to wiadomo, że to już jest zbyt ciężki do, sprawa do udźwignięcia.
Albo zjem owoce, winogrona i tak dalej, nie? Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Yy, Ja mówię troszeczkę o czymś innym, dlatego wolę prostsze przykłady. Czyli jeszcze raz, w momencie, kiedy mamy osobę na przykład chorą na astmę i wiadomo, że astma jest od nadspożycia zbóż i nadspożycia produktów mlecznych między innymi, i taka osoba już ma stwierdzoną, powiedzmy, alergię na zboża.
Okej.
Wiadomo, że jak ktoś ma alergię na jedno zboża, to powinien wrzucić do rotacji całą rodzinę zbóż. Wiemy dlaczego, bo mówiliśmy w poprzednich odcinkach.
Mhm, mhm.
To w momencie, kiedy zrobi dwa dni odpoczynku od zbóż, ale trzeciego dnia zje sobie jabłko, to bardzo często występuje duszność. Dlaczego? Dlatego, że wprowadziła białko, które organizm odczytał właśnie jako zboże, czyli jako coś, co ją uszkadza.
Mhm.
Podobny zestaw białek do zbóż ma marchewka, podobny zestaw białek ma miód. Czyli osoba, która ma alergię, nietolerancję na zboża, czyli właściwie prawie większość społeczeństwa, bo większość społeczeństwa nadspożywa, w momencie, kiedy dołoży jeszcze sobie herbatę z miodem, no to, no to będzie miała problem, bo organizm odczyta to jako zjedzenie pół bochenka chleba.
Mhm.
Wyobrażasz sobie? Tak działa.
To muszę wszystko wyrzucić.
Nie, nie, po prostu nie tkwijmy w nałogach, czyli zróbmy, róbmy przerwy w jedzeniu zbóż, czyli wyeliminujmy na trzy dni produkty zbożowe, zacznijmy jeść warzywa, może jakieś mięso, może ryba z tłuszczem, nie pomijajmy tłuszczów.
Raz w tygodniu herbata z miodem. <laughs>
Wiesz co, powiem Ci, że zauważam, że na przykład u astmatyków albo osób, które są naprawdę mocno obciążone zbożami, one po prostu mają y, odruch wymiotny, jak mówię im o miodzie. O czym to świadczy? O tym świadczy, że organizm y, poprzez właśnie ten odruch wymiotny mówi mu, proszę nie, nie dawaj mi już więcej tego, z czym sobie...
Mhm. Czyli obserwacja, obserwacja, jeszcze raz obserwacja.
Tak jest. Natomiast ze zbożami jest trochę inaczej. To są tak silne uzależniacze, że y, działają trochę jak y, Uzależniają i wprowadzają nałóg tak jak kofeina, tak jak nikotyna, tak jak alkohol, tak jak środki przeciwbólowe czy przeciwnasenne.
Cukier jest bardzo silny.
Tak, i tutaj nie mamy tego czerwonego światełka, które nam się zapala i mówi nam przestań mnie jeść, nie mamy tego wstrętu, tylko po prostu mamy uzależnienie.
Bo jest to dobre. Smaczne.
Także już rozumiecie, dlaczego ważne jest wiedzieć, co z czym się krzyżuje.
Też rozumiem.
O tym można więcej poczytać czy w internecie, czy w książkach z alergologii, czy przyjść do osoby, która się na tym zna i ona Was wyedukuje i dopiero wtedy brać się za różnego rodzaju choroby z autoimmunoagresji. Bo ta wiedza jest kluczowa przy odkręcaniu chorób z autoimmunoagresji, czyli tarczycy, reumatoidalnego zapalenia stawów, cukrzycy typu drugiego.
Mhm.
Nie wiem, czy wiedziałeś, ale u cukrzyka, zresztą ja widzę to też w swoim gabinecie, cukier po miodzie wzrasta o wiele wyżej niż cukier z cukierniczki.
Mhm.
Cukier po zjedzeniu jabłka, czyli fruktozy, daje takie potężne wzrosty cukrów, szczególnie poranne, że daje to zapotrzebowanie na, na insulinę.
Mhm. Czyli praktycznie jak na przykład mamy decydować się na dietę pudełkową, tak? Czy jakiś tam powiedzmy zakres jedzenia sobie ustalamy dietetyczny, jak to kiedyś ja dostawałem pięć posiłków dziennie, prawda, z, gdzie były różnorodność była, to trzeba się zastanowić nad tym, które elementy na przykład pokarmowe połączyć, tak, w danej diecie, żeby nie było takich reakcji, które będą dalej nasilać reakcje alergiczne, astmatyczne, czy też staw-, bóle stawowe, tak?
Mhm. Mhm.
O których na początku wspomnieliśmy, bóle krzyża.
Wiesz co, jeżeli chodzi o dietę pudełkową, to powiem Ci, że robiłam rozeznanie w, w okolicach i nie ma ani jednego cateringu, który byłby leczący, czyli byłby taki, który byłby podpasowany pod choroby z autoimmunoagresji czy inne choroby. Nie ma takiego. Wszyscy po prostu, no wiadomo, nie mają takiej wiedzy, żeby, żeby ułożyć dietę w wycofywaniu różnych chorób. Nie wiem, może sama bym się z chęcią <laughs> zajęła takim cateringiem.
Nie, to jest informacja przede wszystkim dla Was, dla osób, które mają możliwości, środki finansowe, czy chcą też zmienić, mają inną świadomość też mentalną i wiedzę na temat stanu zdrowia, żeby może skontaktować się z Karoliną i zainwestować w tego typu biznes, który będzie związany przede wszystkim z promowaniem, promowaniem zdrowego stylu zgodnie z aktualną wiedzą, bo to jest inwestycja, z tego to się potem wyłaniają pieniądze, tak?
O, świetnie.
Przede wszystkim jak się czujemy zdrowo, możemy pracować, możemy zarabiać, więc to ma bardzo duże znaczenie i przyszłościowe, tak? Dla nas, dla naszych dzieci, w jaki sposób się odżywiamy i w jaki sposób przede wszystkim stosujemy profilaktykę, żeby potem nie leczyć się na niektóre schorzenia, tak? Nie doprowadzać organizmu do wyniszczenia, typu na przykład nowotwory jelit.
Do, dokładnie, sama bym na to nie wpadła, ale rzeczywiście jestem bardzo zainteresowana propagowaniem tej wiedzy, bo widzę, że dieta ma niesamowity, tylko oczywiście konkretna dieta, ma niesamowity potencjał do y, leczenia różnych chorób. To jest medycyna przyczynowa, moim zdaniem.
Czyli już niedługo będzie unikalna dieta pudełkowa dla osób, które chcą się odżywiać naprawdę zdrowo. Dlatego oglądajcie nas, śledźcie nas, bo będziemy informować Was na bieżąco. Mam nadzieję, że spotkamy osoby, które będą chciały się też tym tematem zainteresować i będziemy mogli rozwijać tego typu edukację, tego typu wiedzę, ale i praktyczne przekazanie Wam właśnie tych produktów, które będą zdrowe i nie będą Wam szkodzić.
I będą służyły długowieczności, bo o to, o to tu chodzi.
Właśnie. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Trzymajcie się.